Miała tylko trzydzieści złotych w kieszeni, ale zdecydowała się zaryzykować randkę w ciemno. Gdy próbowała ukryć swoją niepewność, nie miała pojęcia, że z sąsiedniego stolika uważnie obserwuje ją milioner. I to, co wydarzyło się potem, zmieniło wszystko. Wesprzyj kanał, zostawiając lajka i komentarz. A teraz przejdźmy do naszej historii. Bogna Cieślik trzymała mały, znoszony portfel z ciemnobrązowej skóry, jakby był jej ostatnią tarczą przed światem. W środku z dokładnie dwieście dziesięć złotych. Każda moneta przeliczona z ostrożnością kogoś, kto nie może sobie pozwolić na błędy. Pieniądze na cały tydzień. Wszystko przemyślane. A jednak tego wieczoru coś w niej pękło. Zgodziła się na randkę w ciemno. Zupełnie nie w jej stylu. Stała przed lustrem w łazience, wciskając się w szarą sukienkę, której nie miała na sobie od pogrzebu swojej matki. Dłoń jej lekko drżała, gdy malowała usta pomadką w kolorze malinowej czerwieni, zaskakująco świeżą, jakby czekała na ten moment latami w szufladzie. Teofil, jej ośmioletni syn, przyglądał się temu wszystkiemu zza uchylonych drzwi. „Mamo, a czemu się malujesz?” zapytał, marszcząc brwi. Spojrzała na niego w lustrze. Oczy miał tak samo ciemne jak jego ojciec, jak cień, który pozostał po nim. „Bo czasem trzeba sobie przypomnieć, że jeszcze jesteśmy widziani”, odpowiedziała, starając się, by jej głos był pewny. Nie wyznała mu prawdy, że serce waliło jej jak szalone, że czuła się idiotycznie, że miała ochotę zmyć z siebie ten cały makijaż i zawinąć się w koc. Ale zamiast tego wzięła torebkę, poprawiła włosy i wyszła. Umówili się pod Podjesionem, starym lokalem w centrum, gdzie jeszcze rok temu można było zamówić zupę ogórkową za dwie dychy. Ale kiedy dotarła na miejsce, coś się nie zgadzało. Szyld zniknął. Zamiast znajomego wejścia z witryną w kratkę stał tam szklany kolos, restauracja kryształowa. Nowoczesna, oświetlona, błyszcząca. Ceny nie dla ludzi liczących złotówki. Zanim zdecydowała się odejść, jej telefon zawibrował. Wiadomość. „Przepraszam, nie dam rady dziś. Ireneusz”. Nie było żadnego następnym razem, żadnego wytłumaczenia. Ot, koniec. Bogna przez chwilę patrzyła w ekran, jakby liczyła, że litery się zmienią. Nie zmieniły się. Westchnęła cicho, ale dość mocno, by Teofil, gdyby był obok, zapytałby, czy coś się stało. Ale go tam nie było. Była sama. Nie odeszła. Weszła do środka. Wnętrze restauracji przytłaczało elegancją. Kryształowe żyrandole, dźwięki fortepianu dochodzące z głośników, kelnerzy w białych rękawiczkach. Poczuła się jak z innego świata, jak intruz, ale nie dała tego po sobie poznać. „Poproszę wodę mineralną z gazem”, powiedziała, siadając przy stoliku przy oknie. Kelner uniósł brew, ale skinął głową. „Oczywiście. Czy coś jeszcze dla pani?”
Nie, nie patrzyła w kartę. Wiedziała, że nie stać jej na nic więcej. Kiedy przyniósł butelkę i rachunek, spojrzała – czterdzieści osiem złotych. Poczuła, jak wewnątrz niej coś się zaciska. Z portfela wyjęła banknoty, jeden po drugim, powoli, jakby każdy z nich ważył więcej niż cała butelka. Liczyła je tak, by nikt nie zobaczył, że to dla niej dużo, że to wszystko, co może sobie dziś pozwolić. Nie wiedziała, że ktoś ją obserwuje. Szczepan Ligenza siedział przy stole w głębi sali. Jego twarz była częściowo ukryta w cieniu, ale wzrok miał czujny. Od lat oceniał ludzi nie po słowach, lecz po gestach. Był twórcą Ligenza Robotics, firmy, która w ciągu dekady z małego startupu stała się jednym z najważniejszych graczy w technologii wojskowej. Jego nazwisko budziło respekt, choć on sam raczej unikał blasku reflektorów. Znał wszystkie rodzaje zachowań. Pychę, desperację, pozę. Ale w tej kobiecie zobaczył coś rzadkiego, dumną rezygnację. Jej dłoń, kiedy kładła banknoty na stoliku, była pewna, ale ruch palców zdradzał napięcie. Głowa uniesiona, jakby nie chciała, by ktokolwiek zobaczył jej wstyd. To ujęło go bardziej niż jakiekolwiek słowa. Znasz ją? Spytał cicho jego wspólnik Jarosław, który właśnie wrócił z toalety. Nie, ale chciałbym. Bogna siedziała jeszcze chwilę, nie sącząc wody, ale trzymając szklankę w dłoni, jakby ciepło szkła mogło ją jakoś ukoić. Wpatrywała się w ulicę za oknem. Przemykały nią sylwetki ludzi, nieświadomych jej obecności. W środku miała pustkę. Nie przez mężczyznę, który ją wystawił, nie przez rachunek, ale przez to, że w tej chwili zrozumiała, jak bardzo się osunęła w życie, którego nigdy nie chciała. Głos kelnera wyrwał ją z zamyślenia. Czy wszystko w porządku? Skinęła głową. Nie chciała rozmawiać. Wstała i wolno ruszyła ku drzwiom. Szczepan obserwował każdy jej ruch. Wziął serwetkę, zapisał na niej coś krótkiego, zwinął ją i wręczył kelnerowi. Podaj to tej kobiecie, dyskretnie. Kelner kiwnął głową i ruszył za Bogną. Zatrzymał ją przy drzwiach. Przepraszam, pani coś zostawiła. Niemożliwe, sprawdziłam wszystko. To od klienta, który chciał pozostać anonimowy. Spojrzała na złożony papier, drgnęła, rozwinęła. Na serwetce widniały tylko cztery słowa. Równe, wyraźne pismo. Nie warto milczeć. S. Zamknęła drzwi za sobą, nie odwracając się. Włożyła serwetkę do torebki. Jej palce zacisnęły się na niej tak, jak wcześniej na portfelu. Nie wiedziała jeszcze, że to był początek, że ten wieczór, którego miało nie być, zapalił iskrę, której skutki będą nieodwracalne.
Bogna przez całą noc nie mogła zasnąć. Serwetka z tajemniczą wiadomością leżała na nocnym stoliku, jak dowód na to, że świat potrafi czasem odpowiedzieć, kiedy się w niego z niedowierzaniem spojrzy. Nie mówiła Teofilowi nic. W jego obecności była tylko matką, silną, uporządkowaną, pewną siebie. Cały chaos zostawiała za zamkniętymi drzwiami łazienki lub we własnych myślach. O poranku ubrała się skromnie, ale z dbałością, jakby każdy guzik i każda nitka miały mówić za nią: jestem poważna. Stawiła się na rozmowie kwalifikacyjnej z przekonaniem, że to będzie tylko formalność. Albo przyjmą, albo nie. Ona da z siebie wszystko, jak zawsze. Wchodząc do głównej sali biura Ligenza Robotics, zobaczyła przestrzeń chłodną, uporządkowaną i niemal sterylną. Biurka równo rozmieszczone, szkło, metal, neutralne kolory. Ale wtedy coś się w niej zatrzymało. Za stołem konferencyjnym, z dłońmi splecionymi na blacie i spojrzeniem utkwionym w niej, jakby od dawna na nią czekał, siedział ten sam mężczyzna z restauracji. Szczepan Ligenza. Zadrżała. Nie z zimna. Z zaskoczenia, które graniczyło z czymś niemal metafizycznym. Niemożliwe, a jednak prawdziwe. Wydaje mi się, że już się kiedyś spotkaliśmy, pani Cieślik, powiedział spokojnie, nie odrywając od niej wzroku. Nie uśmiechał się, nie próbował być uprzejmy. Jego ton był rzeczowy, ale w jego oczach tliło się coś, co można było pomylić z ciekawością lub z czymś znacznie bardziej osobistym. Bogna przełknęła ślinę. W głowie miała pustkę. Możliwe, nie jestem pewna. Ja jestem. Między nimi zapadła cisza, która nie była niezręczna, lecz gęsta. Niewypowiedziane „wiem, kim jesteś” zdawało się krążyć nad stołem jak niemy układ. Reszta członków komisji rekrutacyjnej, nieświadoma tej wymiany, rozpoczęła rozmowę. Pytano o doświadczenie. Miała je. Pytano o znajomość procedur, pracy pod presją, organizacji kalendarza, komunikacji z klientami. Odpowiadała rzeczowo, bez zbędnej skromności, ale i bez wywyższania. Szczepan nie zadawał pytań, słuchał. I robił to w sposób, który sprawiał, że czuła się, jakby każda jej odpowiedź była poddawana nie tylko analizie, ale też ocenie moralnej. Pod koniec, kiedy wszyscy już dziękowali jej za czas i życzyli miłego dnia, to właśnie on przerwał moment wstawania. Zostańmy na chwilę, Bogna spojrzała na niego pytająco. Tylko pani i ja, jeśli oczywiście nie ma pani nic przeciwko. Nie miała. A może miała, ale coś silniejszego kazało jej usiąść z powrotem. Drzwi się zamknęły. Cisza znowu wróciła. Pani doświadczenie nie wyróżnia się na tle innych kandydatów, powiedział szczerze, wręcz brutalnie.
Ale jest pani pierwszą osobą od miesięcy, która potrafiła usiąść w miejscu, gdzie nie była chciana i zrobić to z godnością. Widziałem to tamtej nocy. Zbladła. Zrozumiała, że nie był tylko przypadkowym obserwatorem. On pamiętał każdy szczegół. Nie wiedziałam, że pan to zauważył. Zauważam więcej, niż bym chciał i dlatego rozważam propozycję, która nie padła podczas oficjalnej rozmowy. Przesunął w jej stronę folder z oznaczeniem dyrekcja. Szukam asystentki dyrektora, nie kogoś do odbierania telefonów, kogoś, kto będzie obok mnie, kto nie pęknie przy pierwszym kryzysie, kto będzie miał kręgosłup, ale nie ego, kto potrafi milczeć, kiedy trzeba, ale mówić, gdy nikt inny nie ma odwagi. Czemu ja? Zapytała cicho. Są bardziej wykształceni, bardziej kompetentni ludzie. Spojrzał na nią spokojnie. Bo wykształcenie nie zastąpi odwagi, a ja widziałem w pani odwagę. Nie odpowiedziała od razu. Wpatrywała się w folder. Palcami dotknęła jego brzegu, jakby bała się, że zniknie. Dobrze się zastanowię, to zbyt poważne, by odpowiedzieć natychmiast. Cenię to. Szczepan skinął głową. Ma pani dwadzieścia cztery godziny. Wstała. Uścisnęła mu dłoń. Dłoń była sucha, pewna, chłodna. Wyszła z budynku z mieszanką ekscytacji i niepokoju. W międzyczasie kilkanaście kilometrów dalej Ireneusz Ratajczak siedział w swoim małym mieszkaniu na Żoliborzu i gapił się w ekran telefonu. Wiadomość, którą wysłał do Bogny poprzedniego wieczoru, ciążyła mu jak kamień. Nie odpowiedziała. I miał nadzieję, że nie odpowie, bo wtedy będzie musiał się skonfrontować z tym, czego tak panicznie unikał, z własnym strachem. Bał się jej. Bał się tego, co w niej widział. Kobieta, która patrzyła na ludzi tak, jakby widziała więcej niż to, co pokazywali. A on był przezroczysty. Odsunął telefon, wstał i zaczął chodzić po mieszkaniu. Dlaczego nie poszedłem? Zapytał siebie na głos. Czego się bałem? Nie odpowiedział, bo znał odpowiedź aż za dobrze. Bał się, że przy niej będzie nikim. Tego dnia Bogna wróciła do domu wcześniej niż zwykle. Teofil był u sąsiadki, a skrzynka na listy, którą zazwyczaj ignorowała, tym razem przyciągnęła jej uwagę. W środku był tylko jeden list. Koperta bez nadawcy. Otworzyła ją ostrożnie, jakby w środku mogło być coś, co zmieni bieg zdarzeń. I była. Jedna kartka, zapisane na niej piórem. Nie wszystko jest tym, czym się wydaje. S. Zamknęła drzwi mieszkania i usiadła na krześle w kuchni. Długo patrzyła na te słowa. W głowie miała tysiąc pytań, ale żadne nie wypowiedziało się na głos. Wiedziała tylko jedno. Coś się zaczęło i już nie mogła się cofnąć. Bogna Cieślik po raz pierwszy od lat otwierała drzwi nie do ciasnej kawalerki na wynajmie, ale do mieszkania, które naprawdę mogła nazwać swoim. Powiśle, dzielnica, która jeszcze niedawno wydawała się jej poza zasięgiem, teraz stało się jej nowym światem.
Trzecie piętro, przestronny salon, kuchnia z oknem wychodzącym na rzekę. Teofil wbiegł do środka jak burza, rozrzucając buty i plecak i natychmiast ruszył w stronę balkonu. Mamo, mamo, chodź tu, widzisz? Widzisz, jak blisko jest woda? Bogna uśmiechnęła się, ale nie ruszyła od razu. Przez chwilę tylko stała w progu. Trzymała w dłoni klucz. Obracała go między palcami, jakby wciąż nie wierzyła, że należy do niej. Ten klucz znaczył coś więcej niż mieszkanie. Znaczył bezpieczeństwo. I coś, co bała się nazwać nowy początek. Szczepan nie nalegał, nie komentował przeprowadzki. Po prostu pomógł. Przyszedł pierwszego dnia z siatką książek dla Teofila. Astronomia, robotyka, opowieści o wielkich umysłach. Potem przyniósł pączki z różą. A tydzień później, niespodziewanie, zapukał do drzwi z dużym kartonem, w środku teleskop. Teofil aż zapiszczał z zachwytu. Mamo, patrz, patrz, będę widział gwiazdy, krzyczał, rozkładając urządzenie na balkonie. Bogna siedziała przy stole, trzymając kubek herbaty, który nagle wydawał się za gorący w dłoniach. Szczepan usiadł naprzeciwko, cicho, jakby nie chciał naruszyć tej chwili radości między matką a synem, ale ona milczała. Nie mogła oderwać wzroku od dziecka i nie mogła zignorować ciężaru, który powoli rósł w środku. Dlaczego to robisz? Zapytała w końcu, nie patrząc na niego. Szczepan nie udawał zdziwienia. Nie udawał też, że nie rozumie pytania, bo widzę w tobie coś, co prawie straciłem w sobie, siłę, która się nie łamie. Jego głos był spokojny, pewny, niezalotny, niemanipulujący, ale zbyt prosty, by można było go zignorować. Bogna zacisnęła dłoń na kubku. Nie chcę znowu zależeć od nikogo. Nie proszę, żebyś zależała, nachylił się lekko. Ale nie chcę też stać z boku i udawać, że to wszystko mnie nie obchodzi. Nie odpowiedziała. W tej ciszy było wszystko. Wdzięczność, lęk, wspomnienia, których nie potrafiła jeszcze zdefiniować. Zamknęła oczy i widziała znów twarz zmarłego męża, Marka. Zginął szybko, bez szansy na ostatnie słowa. Zostawił ją z dzieckiem, z kredytami, z ciszą. Potem był Ireneusz, cień możliwości, który sam się wycofał. Teraz pojawił się Szczepan, inny, obecny, ale z czymś w oczach, co przypominało zagrożenie, choć jeszcze nie wiedziała jakiego rodzaju. Minęły dwa dni. Dzwonek do drzwi zaskoczył ją późnym wieczorem. Teofil już spał. Otworzyła powoli. Za drzwiami stał Ireneusz. Nie wyglądał na tego samego mężczyznę, z którym korespondowała przez miesiąc. Był blady, włosy miał w nieładzie, a dłonie drżące. Bogna! Zaczął z trudem, łapiąc oddech. Ja wiem, że nie mam prawa, że nie powinienem tu być, ale muszę to powiedzieć. Nie zapraszała go do środka. Stała w progu oparta o framugę. Miałeś rację, żeby nie przychodzić tamtego wieczoru, powiedziała chłodno. Zamilkł na moment.
Nie przyszedłem, bo... bo się bałem. Miałem wrażenie, że cokolwiek bym powiedział, nie wystarczy. Nie chciałem cię zawstydzać. Nie miałem nic. Ani pracy, ani planu, ani przyszłości. A teraz masz. Spojrzał na nią i wtedy zobaczył, że to już nie ta sama kobieta, że gdzieś po drodze między restauracją a dzisiejszym wieczorem coś się w niej zmieniło. Wyprostowała się. Miała w oczach twardość, jakiej wcześniej u niej nie znał. Nie wiem, Bogna, ale wiem, że nie potrafię już udawać, że nie żałuję. Przez chwilę patrzyła na niego w milczeniu. Spóźniłeś się, Ireneusz. Jej głos nie był ani zły, ani pełen żalu. Był po prostu prawdziwy. Nie jestem tą samą kobietą, której nie dałeś szansy. Zamknęła drzwi powoli. Cicho. Nie płakała. Usiadła przy stole. Przed nią niedopita herbata. I obok niej kartka od Szczepana. Nie wszystko jest tym, czym się wydaje. Nie wiedziała jeszcze, że te słowa będą miały więcej sensu niż mogła przypuszczać, bo tego samego wieczoru w biurze Ligenza Robotics ktoś przekazywał pendrive drugiej osobie w garażu podziemnym. Cichy szept, szybka wymiana. Nazwisko na pliku Bogna Cieslik Analiza M P cztery. To nie biuro, nie rozmowy, nie wieczory przy teleskopie, ani nawet słowa Ireneusza przyniosły rozwiązanie. To, co miało się wydarzyć, działo się wewnątrz niej. Powoli, niewidocznie. Jak pęknięcie w lodzie, które z początku nie daje dźwięku, ale zwiastuje coś nieodwracalnego. Bogna przez kilka dni żyła w trybie niemal automatycznym. Praca, dom, posiłki, obowiązki. Szczepan nie naciskał. Po rozmowie o teleskopie nie wrócił do tematu. Przychodził rzadziej. Obserwował ją z dystansu. W jego spojrzeniu było coś więcej niż troska. Była niecierpliwa powściągliwość. To Teofil pierwszy przełamał milczenie. Siedzieli razem na podłodze, układając puzzle, kiedy spojrzał na nią z dziecięcą powagą. Mamo, pan Szczepan cię lubi. Poczuła, jak zadrżało w niej coś, czego nie chciała nazwać. Skąd ten pomysł? Spytała, starając się, by jej głos zabrzmiał zwyczajnie. Bo patrzy na ciebie, jak tata patrzył na ciebie, zanim... Urwał, ale nie musiał kończyć. Oboje wiedzieli. I ja go lubię. On mnie słucha, tak jakby był z naszej rodziny. To zdanie utkwiło w niej głęboko. Jakby był z naszej rodziny. Nie jak tata, nie jak wujek. Po prostu ktoś, kto słucha, kto jest obecny. Wieczorem siedziała sama, patrząc na rozświetlony most przez okno. Przesuwała palcem po ekranie telefonu, szukając czegoś, czego jeszcze nie miała odwagi przeczytać. Wiadomości od Szczepana, które wysłał, ale których ona nie otworzyła. W końcu, następnego dnia, gdy drzwi windy biura się zamknęły za nią, wiedziała, co musi zrobić. Weszła do gabinetu Szczepana bez pukania. On uniósł wzrok z nad dokumentów, ale nie powiedział nic. Czekał.
Jeśli to, czego pan ode mnie chce, to tylko praca, zaczęła powoli, to dostanie pan wszystko, co we mnie najlepsze. Moją lojalność, moją dyscyplinę, umiejętność przewidywania rzeczy, zanim się wydarzą. Przerwała. Jej serce biło nierówno, jakby przeskakiwało uderzenia. Ale jeśli to coś więcej, jeśli to ma być coś osobistego, muszę, żeby pan wiedział, ja nie umiem kochać bez strachu. Powietrze w pokoju zgęstniało. Szczepan odłożył pióro. Wstał. Nie podszedł gwałtownie. Zrobił to powoli, z szacunkiem, który czuć było w każdym kroku. Zatrzymał się tuż przed nią. To pozwól mi być tym mężczyzną, który zostaje. Żebym już nigdy nie musiał cię obserwować z oddali, jak liczysz drobne tylko po to, żeby uwierzyć, że zasługujesz na coś więcej. Nie dotknął jej. Nie próbował jej przyciągnąć. Jego obecność była wystarczająca. Bogna oddychała głęboko. To nie był moment na łzy. Nie było melodii ani wzruszeń. Tylko decyzja. Twarda, osobista, bolesna. Mogła cofnąć się. Zamknąć drzwi, wrócić do rytmu, który znała. Był bezpieczny, przewidywalny. Bez nagłych ruchów, bez potrzeby zawierzania komuś czemuś więcej niż zadaniu. Ale po raz pierwszy nie chciała bezpieczeństwa. Chciała życia. Nie obiecuj mi, że będzie łatwo, Chis powiedziała. Obiecaj, że nie znikniesz. Nie zniknę. Ale mogę obiecać coś więcej, że jeśli przy mnie się potkniesz, nie zostawię cię na kolanach. Spojrzała mu w oczy. Nie było już nic do powiedzenia. Wyszła z jego gabinetu wolniej niż weszła. Inna. Nie dlatego, że coś się wydarzyło, ale dlatego, że coś zostało zaakceptowane. W domu tego wieczoru otworzyła laptop służbowy. Miała wysłać raport. Kliknęła nie ten folder, co trzeba. Znalazła coś, czego nie szukała. Zarchiwizowane projekt Cień. Kliknęła. Plik Bogna, Cieślik, analiza M P cztery. Jej palec zawisł nad myszką. Coś w niej zamarło. Nie wiedziała jeszcze, co znajdzie. Ale wiedziała jedno. To, co zobaczy, zmieni wszystko.